Hej, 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 z tej strony ja, Ezier. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Fortnite'a, tylko czekajcie, bo się muszę tutaj zalogować na Fortnite'a, więc na razie trzeba trochę poczekać. Jest aktualizacja, a nie, myślałem, że aktualizacja jest, ale jak lubicie Fortnite'a, to zostawcie e, subika i lajka, bo to fajna gierka jest. A my się tutaj będziemy logowali i będziemy ten sobie e, gr grali, będziemy robili tak ogólnie rundy, bo mu, bym chciał stopnie sobie powbijać. No to ten e, stopnie są ważne, ale jak, jak znacie Eziera, czyli mnie, i macie strasznie dużo fałdolców, no to jak, to jak macie ochotę, to możecie mi przesłać, jak nie macie co z tym zrobić. Ale jeżeli jak macie to ochotę zrobić. Ja was tak nie zmuszam, żebyście mi to e, dawali czy coś, ale jak po prostu macie dużo i nie macie coś z tym zrobić, to możecie. E, ja właśnie tutaj się staram nad tym, żeby zdobyć właśnie te stopnie, bo bym chciał dostać e, rzeczy. Bo mam teraz nowe konto, prędzej miałem fałdolce, ale e, teraz już nie mam, bo mam nowe konto. Tamte mi się usunęło. Słabiutko strasznie. Nie cieszę się z tego, bo straciłem dwa tysiące fałdolców. Tysiąc fałdolców dostałem od gościa i drugi tysiąc se sam uzbierałem. A, więc teraz możecie już mi przesłać, już będę wiedział, czego mam nie robić. No dobra, Fortnite mi się loguje, loguj się Fortnite. O, ogólnie nazywam się Żołnierz sześć, jak tu widzicie, o. Żołnierz sześć. Tu są fałdolce, takie te rzeczy. W ogóle dzisiaj jest do kupienia mój, nawet, nawet dla mnie jest fajny ten skin. No ale dobra. Y, klasyczne se zagram. Tak, klasyczne. Bo klasyczna to, to są te oddziały. Se to zagram. No. Fałdolce do zdobycia. Ja tutaj coś jeszcze w sklepie porobię, żebyście wpisali ten e, Ezier kod. Tylko że ja muszę coś porobić, żeby było, żeby się dało i jak będę miał fałdolce, to będzie, to będę mógł zrobić losowanie e, dla innych widzów fałdolców. Więc no, razem.
E, czemu ja tu teraz chcę pisać, skoro e, ten runda się zaczyna? Ale serio, jak lubicie Fortnite'a, to możecie zasubskrybować kanał i w komentarzu możesz, możecie napisać, e, że lubicie Fortnite'a. Bo wtedy, ben, wtedy e, będę wiedział, że lubicie i będzie fajnie. I wtedy mi jeszcze będzie, będziecie mogli napisać w komentarzu swój nick, to was zaproszę. I wtedy was zaproszę, wy też mnie zaprosicie i będę was miał, widzowie, w ten, znajomych. <sighs> Siemano. Goście. To są, e, ja gram oczywiście z widzami. Widzowie się jak chcą, to może, to mogą się przywitać. Miło by było. Oni też niech, niech sobie włączą telefon i ten, jak się skończy nagrywanie, to niech obejrzą ten film i żeby e, zostawili łapeczkę i subskrypcję. Bo to może, bo te, to jest strasznie popularne, tak zostawianie subskrypcji, lajków, komentarzy. Strasznie popularne. Więc radzę wam to robić. Tak to youtuberzy nie będą e, was lubili. Się na was denerwują. W sumie was to może nie obchodzi, czy was nie będą lubili, czy coś. Dla was może być tylko jedna rzecz ważna. Że po prostu ten. Jezu. No widzicie, jak jestem już powalony. A. Gdzie oni są? Dobra, ja, ja wychodzę. To było... Ale ja se chyba zagram solo jednak. Mają te bronie, ja... Ale wbijajcie na kanał. Yy, bo ten, jak wbijecie na kanał, to będziecie mogli mi pod innymi filmami yy, ten zostawić łapkę, komentarz. Więc będzie, więc będzie fajnie. A właśnie, jak napiszecie komentarz, to wam przypnę serduszko. I będzie się, będziecie się mogli cieszyć. I w ogóle. Robię taki challenge. Jak zostawicie E, jakieś sto tysięcy subskrypcji, to robię też losowanie e, ten, fałdolców. Będziecie mogli wygrać dwa tysiące fałdolców. Więc radzę wam wbijać te tysiąc, sto tysięcy ten e, subskrypcji, ale to ja was e, ten, ja nie żartuję. Po prostu e, po prostu subskrybujcie ten kanał, bo opłaca wam się zdobyć dwa tysiące fałdolców. Możecie sobie dwa karnety kupić na przykład, albo możecie sobie jakieś skiny pokupywać, albo jakieś tańce. Więc opłaca się subskrybować. Subskrybowanie to jest fajna rzecz strasznie. Szczególnie te losowania fałdolców. Bo fałdolce... Z fałdolcami to każdy by nie oddawał, tylko każdy by tak pomyślał, o, o, to wszystko dla mnie, nikomu tego nie oddam. Dlatego tacy ludzie są. Bo fałdolce ten... Ktoś ma fałdolce, no to od razu już nie oddaje, bo się strasznie cieszy. I od razu dostaje na przykład tysiąc fałdolców ktoś, już to od razu wydaje i, i potem sobie myśli, a już nie mam fałdolców. Ja, ja bym kupił sobie karnet bojowy, bo tam mogę też fałdolce zdobyć. I by było wtedy ten, trochę lepiej. A ja zapomniałem, ja tu jestem sam. Ja zapomniałem, jestem sam tutaj. No dobra, ja stąd zwiałem stąd. Ohoho! Tylko teraz czekam na strefę, bo chcę wiedzieć, gdzie strefa. Tylko żebym nie przechodził przez Tilted, bo nie, nienawidzę przechodzić przez Tilted. Nie da się budować, a na przykład będą jakieś fajty. Może wyjdę z biomu śnieżnego. No dawajcie, strefa, strefa. Szybciej. Szybciej, no dobra. Jestem w strefie. Na razie gdzieś tutaj pójdę.
Biorę M K do ręki. Dobra. Tu jest M. Znaczy, e, ja trzymam M K. No w sumie tu zaznaczę. Nie, bo to jest dziura taka. A, to idziemy tutaj. O nie, bo to jest wysoka góra, on to pędzi... To... Albo... Nie, tu gdzieś. Tu, tu. Będzie dobre miejsce, będziemy koło Tilted Towers, ale... Yy, no nie będziemy tacy, takimi ten... mocnymi nubami. Ktoś, ktoś maców nie zebrał. Ale to jest ekstra. Szybko chodzę i jeszcze w dodatku mam jumpa. Ha, ha! Kryształka se zebrałem i jeszcze papryczkę chili se zjadłem. Jakie to ekstra. Mnie teraz nikt nie dogoni. Przecież z papryczką chili to nikt nie ma szans, żeby go dogonić. W ogóle w sumie po co ja brałem wolną pompę? Po co ja brałem tego szybkiego shotguna? Ej, a ku... A nie, ja chciałem to. Dobra, na zalew pójdzie. Jednak, bo już na zalew... Byłem na zalewie, znaczy już jestem na zalewie, to pójdę na zalew zdobyczem. Znaczy tu zostanę, bo nie będę przecież się wracał. Wyglądał jak głupek. Mam małe potki.
Dobra. E, wolna pompa i M K. No, w sumie na blisko i na daleko. Jeszcze jakaś snajperka by, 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 bym potrzebował jakiejś snajperki. Dobra, strefa będzie. Ciekawe, gdzie będzie następna strefa. No, wezmę sobie jeszcze to. Trochę ślurba. Mam. Gdzie zrzut? A nie, to nie jest zrzut. O, gdzie? Gdzie pójdę? Dobra, może na przyjemnie. Żebym miał trochę fragów. Pójdę na przyjemnie. No dobra. Dziękuję. Tyczkę też sobie wezmę. Dobra, to jeszcze teraz ślurba wypiję. Ma jedną potkę, to sobie wezmę. Uciekam, bo ja się już boję. W ogóle jeden strzał mam. A nagle ktoś do mnie podbije i... No i co? Jest tu ktoś. No to będę miał z kim fajtować. Z er pe gowcem. A skąd on strzelał tylko? No nie wiem. A, trzeba szybko coś zrobić. A, szybko! Czekajcie. Czekajcie.
Eee.
Zagramy?
E. Nie! O nie! O. Gdzie jest ładowarka? Widzowie. <laughs> Wiecie, gdzie jest ładowarka? A, gdzie może być ładowarka?
Miłość mi schowała ostatnio.
Potrzebuję. Mam dziesięć procent.
Już, schowaj.
Sorry widzowie, ale potrzebuję ładowarki. Czekajcie. Ja muszę Ja mam nagrywać film. Ale nie! Ja ją położyłem e, ta, ten, u nas w pokoju. O. Sorry widzowie, ale... Tutaj... Sorry strasznie. Sorry, ale nie mam ładowarki. Sorry widzowie, strasznie. Niestety nie mam ładowarki. Gdzie jest ładowarka? Please, potrzebuję ładowarki. Y, gdzie... Widzowie, sorry, ale... A! Może wy napiszecie ko- w komentarzu, gdzie może być ładowarka. <laughs> Please. No dobra, to by było na tyle w odcineczku. Więc pa.